Podziemne złoża od wieków przyciągają poszukiwaczy skarbów, badaczy i przedsiębiorców. W mniej znanych, prywatnych kopalniach niejednokrotnie natrafiano na znaleziska o ogromnej wartości historycznej i materialnej. Niektóre z nich miały wpływ na rozwój nauki, inne wzbudzały kontrowersje ze względu na ich pochodzenie i sposób wydobycia. Diament Cullinan to największy diament w jakości jubilerskiej, jaki kiedykolwiek odkryto. Jego masa wynosiła imponujące trzy tysiące sto sześć karatów, a jego odkrycie miało miejsce dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset piątego roku w kopalni Premier w Cullinan w Republice Południowej Afryki. Nazwa diamentu pochodzi od Sir Thomasa Cullinana, właściciela kopalni, a jego odnalezienie stało się jednym z najważniejszych wydarzeń w historii światowego górnictwa. Odkrycie tak ogromnego kamienia wywołało sensację i natychmiast zwróciło uwagę zarówno jubilerów, jak i monarchów. Surowy diament został przekazany królowi Edwardowi siódmemu Wielkiej Brytanii jako prezent, który miał symbolizować więzi między Wielką Brytanią a jej południowoafrykańskimi koloniami. Zadanie jego obróbki powierzono słynnej amsterdamskiej firmie jubilerskiej Asscher Brothers, a cięciem zajął się osobiście Joseph Asscher, jeden z najwybitniejszych szlifierzy diamentów tamtych czasów. Proces ten był niezwykle skomplikowany i wymagał ogromnej precyzji. Pierwsza próba przecięcia diamentu zakończyła się niepowodzeniem. Ostrze pękło, nie naruszając kamienia. Dopiero za drugim podejściem udało się prawidłowo rozłupać Cullinana, dzieląc go na kilka części. Z tego monumentalnego kamienia powstało dziewięć głównych diamentów oraz około stu mniejszych klejnotów. Najbardziej znane to Cullinan pierwszy i Cullinan drugi, które do dziś stanowią część brytyjskich insygniów koronacyjnych. Cullinan pierwszy, nazywany również Wielką Gwiazdą Afryki, to największy oszlifowany diament na świecie, ważący pięćset trzydzieści dwie dziesiąte karata. Został umieszczony w królewskim berle z krzyżem, które jest jednym z najważniejszych symboli brytyjskiej monarchii. Cullinan drugi, znany jako Druga Gwiazda Afryki, to brylant w szlifie poduszkowym o masie trzysta siedemnaście i czterech dziesiątych karata, zdobiący imperialną koronę państwową noszoną przez brytyjskich monarchów podczas oficjalnych ceremonii. Szmaragd Bahia to jeden z największych i najbardziej enigmatycznych szmaragdów, jakie kiedykolwiek odkryto. Waży około trzysta siedemdziesiąt dziewięć kilogramów i zawiera blisko sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy i sześćset karatów kryształów szmaragdu osadzonych w czarnym łupku.
Wydobyto go w dwa tysiące pierwszym roku w kopalniach berylu w stanie Bahia w Brazylii, a jego historia stała się jednym z najbardziej kontrowersyjnych przypadków dotyczących własności kamieni szlachetnych. Od momentu odkrycia kamień ten był przedmiotem wielu procesów sądowych, prób sprzedaży, a także kradzieży, co czyni go jednym z najbardziej problematycznych skarbów znalezionych w prywatnych kopalniach. Po wydobyciu szmaragd Bahia przebył niebezpieczną podróż przez gęstą amazońską dżunglę, zanim trafił do São Paulo, gdzie początkowo przechowywano go pod plandeką w prowizorycznym garażu. Następnie został wysłany do Stanów Zjednoczonych, gdzie jego historia nabrała jeszcze bardziej dramatycznego przebiegu. W dwa tysiące piątym roku, podczas huraganu Katrina, szmaragd cudem uniknął zniszczenia, gdy znajdował się w magazynie w Nowym Orleanie, który został niemal całkowicie zalany. Kilka lat później, w dwa tysiące ósmym roku, zgłoszono jego kradzież ze skarbca w Los Angeles, co zapoczątkowało szereg procesów sądowych i wieloletnią batalię prawną o ustalenie jego prawowitego właściciela. Spory sądowe dotyczące szmaragdu Bahia były niezwykle skomplikowane, ponieważ wiele osób i firm twierdziło, że miało do niego prawo na podstawie różnych transakcji i umów. W dwa tysiące dziesiątym roku sędzia John A. Kronstadt w Los Angeles rozpoczął rozpatrywanie sprawy, a w dwa tysiące piętnastym roku sąd uznał, że kamień został legalnie nabyty przez F M Holdings. Jednak sytuacja stała się jeszcze bardziej złożona, gdy brazylijskie władze wszczęły dochodzenie, twierdząc, że szmaragd Bahia został nielegalnie wywieziony z Brazylii. Dokumenty eksportowe wskazywały na fałszywą deklarację, w której kamień został opisany jako bitumin i asfalt o wartości zaledwie sto dolarów, co wzbudziło podejrzenia o przemyt. Brazylijski rząd konsekwentnie domagał się zwrotu kamienia, twierdząc, że jest on skarbem narodowym i częścią dziedzictwa kulturowego kraju. W dwa tysiące piętnastym roku Brazylia oficjalnie zwróciła się do Stanów Zjednoczonych o pomoc w odzyskaniu szmaragdu w ramach traktatu o wzajemnej pomocy prawnej. Złoty samorodek, Hand of Faith, to największy samorodek złota znaleziony przy użyciu wykrywacza metali. Jego odkrycie miało miejsce dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w niewielkim miasteczku Wedderburn w stanie Victoria w Australii i od tamtej pory zapisało się na stałe w historii poszukiwań złota. Szczęśliwym odkrywcą był lokalny poszukiwacz Kevin Hillier, który tego dnia postanowił wybrać się na rutynowe poszukiwania z użyciem wykrywacza metali White's sześć tysięcy D.
Przesuwając urządzenie po ziemi, nagle usłyszał bardzo silny sygnał, sugerujący obecność dużego metalowego obiektu tuż pod powierzchnią. Zaciekawiony rozpoczął kopanie i już na głębokości zaledwie trzydziestu centymetrów odsłonił niezwykły widok. Ogromny, lśniący samorodek złota, który spoczywał w ziemi w pozycji pionowej. Samorodek został nazwany Hand of Faith, w tłumaczeniu Ręka Wiary, ze względu na swój charakterystyczny kształt, przypominający dłoń. Waży on aż osiemset siedemdziesiąt pięć uncji trojańskich, czyli około dwadzieścia siedem i dwadzieścia jeden dziesiątych kilograma, co czyni go jednym z największych złotych samorodków znalezionych w Australii i na świecie. Jego wymiary również są imponujące. Mierzy czterdzieści siedem centymetrów długości, dwadzieścia centymetrów szerokości i dziewięć centymetrów grubości. Co więcej, samorodek charakteryzuje się niezwykle wysoką czystością, co dodatkowo zwiększa jego wartość. Odkrycie tej niezwykłej bryły złota wzbudziło ogromne zainteresowanie, a ósmego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku zostało oficjalnie ogłoszone podczas konferencji prasowej w Melbourne, w której uczestniczył ówczesny premier stanu Victoria Dick Hammer. Po odkryciu samorodek został sprzedany sieci kasyn Golden Nugget za kwotę przekraczającą milion dolarów, co było potwierdzeniem jego niezwykłej wartości zarówno jako rzadkiego znaleziska, jak i unikatowego elementu kolekcjonerskiego. Dziś Hand of Faith można podziwiać na publicznej wystawie w kasynie Golden Nugget w Las Vegas, w stanie Nevada, gdzie nieustannie przyciąga uwagę turystów i pasjonatów poszukiwań skarbów z całego świata. Szafir Logana to niezwykły kamień szlachetny ważący czterysta dwadzieścia dwa i dziewięćdziesiąt osiem dziesiątych karata, co czyni go jednym z największych oszlifowanych szafirów na świecie. Pochodzi ze Sri Lanki, a dokładniej z regionu Ratnapura, znanego jako miasto klejnotów. Jego rozmiar jest porównywalny do dużego jajka kurzego, mierzy czterdzieści dziewięć i dwadzieścia trzy dziesiąte milimetra długości, trzydzieści osiem i dwadzieścia sześć milimetrów szerokości i dwadzieścia i pięćdziesiąt sześć dziesiątych milimetra głębokości. Wyróżnia się intensywnie niebieską barwą z delikatnymi fioletowymi tonami, co jest wynikiem śladowych ilości chromu w jego strukturze krystalicznej. Kamień został oszlifowany w formie poduszki, co podkreśla jego głęboką barwę kosztem brylancji. Co istotne, szafir Logana nigdy nie został poddany obróbce cieplnej, która jest często stosowana w celu wzmocnienia koloru kamieni szlachetnych. Fakt ten został potwierdzony przez Gemological Institute of America w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku.
Pod wpływem promieniowania ultrafioletowego emituje czerwonawo-pomarańczową fluorescencję, co dodatkowo wskazuje na obecność chromu. Szafir jest oprawiony w broszę ze srebra i złota, otoczoną dwudziestoma okrągłymi diamentami o łącznej masie około szesnastu karatów. Wczesna historia Logan Sapphire nie jest do końca znana, ale uważa się, że został wydobyty w dziewiętnastym wieku. Jednym z jego pierwszych właścicieli był Sir Ellis Victor Sassoon, trzeci baronet Bombaju, znany biznesmen i hotelarz. Rodzina Sassoonów prawdopodobnie nabyła go od indyjskiego maharadży. Kamień został zaprezentowany na wystawie światowej w Nowym Jorku w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Na początku lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku został zakupiony przez amerykańskiego dyplomatę Roberta Guggenheima, który podarował go swojej żonie, Rebece Pollard Guggenheim, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. Pani Guggenheim często nosiła tę imponującą broszę podczas uroczystych wydarzeń, czasem mocując ją dodatkowo paskiem na ramieniu ze względu na jej wagę. W grudniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, po śmierci męża, przekazała szafir Smithsonian Institution, zaznaczając, że może być noszony przez pierwszą damę Stanów Zjednoczonych podczas stosownych okazji, jednak nigdy z tego nie skorzystano. Po ponownym zamążpójściu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku i przyjęciu nazwiska Rebecca Pollard Logan, kamień stał się znany jako Logan Sapphire. Diament Jwaneng to jeden z najcenniejszych skarbów odkrytych w prywatnych kopalniach. Znajduje się w południowo-centralnej części Botswany, około stu siedemdziesięciu kilometrów na południowy zachód od stolicy kraju, Gaborone. Nazwa Jwaneng w języku Setswana oznacza miejsce małych kamieni, co nawiązuje do bogactwa diamentów ukrytych w tym regionie. Kopalnia Jwaneng jest uznawana za najbogatszą kopalnię diamentów na świecie pod względem wartości wydobywanych kamieni. Odkrycie złoża miało miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku w dolinie rzeki Naledi, znanej również jako Dolina Gwiazd. Oficjalne otwarcie kopalni nastąpiło w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, a od tego czasu stała się ona kluczowym elementem gospodarki Botswany.
Kopalnia jest własnością spółki Debswana, będącej joint venture pomiędzy De Beers a rządem Botswany. Jwaneng to kopalnia odkrywkowa, składająca się z trzech głównych kominów kimberlitowych oraz dwóch mniejszych ciał kimberlitowych, które przecinają się w obrębie wyrobiska. Wydobycie odbywa się metodą odkrywkową, co pozwala na efektywne pozyskiwanie diamentów z powierzchni ziemi. W dwa tysiące dziewiętnastym roku kopalnia wyprodukowała dwanaście i pół miliona karatów diamentów, co stanowiło znaczący wkład w dochody spółki Debswana. W ciągu lat kopalnia Jwaneng przeszła liczne modernizacje i rozszerzenia. W dwa tysiące siedemnastym roku zakończono projekt o nazwie Cat osiem, który umożliwił dostęp do głębszych partii złoża, nadając kopalni status Super Pit. Obecnie trwają prace nad projektem Cat dziewięć, którego celem jest przedłużenie żywotności kopalni do dwa tysiące trzydziestego piątego roku oraz uzyskanie dodatkowych pięćdziesiąt trzy miliony karatów surowych diamentów. Projekt ten ma na celu stworzenie ponad tysiąc miejsc pracy, z których większość przypadnie obywatelom Botswany. Złoty samorodek But Corteza. To niezwykły samorodek złota odkryty w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku na pustyni Sonora, w pobliżu miasta Caborca, w stanie Sonora w Meksyku, około sto dziesięć kilometrów na południe od granicy z Arizoną. Został znaleziony przez amatorskiego poszukiwacza przy użyciu prostego wykrywacza metalu, co czyni to jedno z najbardziej sensacyjnych odkryć dokonanych przez amatora w historii współczesnego poszukiwania złota. Samorodek waży imponujące trzysta osiemdziesiąt dziewięć i cztery dziesiąte uncji trojańskich, czyli około dwanaście i czternaście dziesiątych kilograma, co czyni go największym znanym samorodkiem złota znalezionym na półkuli zachodniej. Jego unikalny kształt przypomina but, co zainspirowało nazwę But Corteza jako odniesienie do hiszpańskiego konkwistadora Hernana Corteza. Samorodek ma około dwadzieścia siedem centymetrów wysokości i osiemnaście centymetrów szerokości, a jego czystość przekracza dziewięćdziesiąt cztery procent, nadając mu intensywnie złoty odcień z subtelnymi żyłami kwarcu. Po odkryciu samorodek został sprzedany pracodawcy poszukiwacza za zaledwie trzydzieści tysięcy dolarów, co z dzisiejszej perspektywy wydaje się ceną niewspółmiernie niską do jego rzeczywistej wartości.
Od tego czasu kilkukrotnie zmieniał właścicieli, aż w styczniu dwa tysiące ósmego roku został sprzedany na aukcji Heritage Auctions za imponującą kwotę milion trzysta czternaście tysięcy i pięćset dolarów. Przez lata był prezentowany na prestiżowych wystawach, w tym na słynnym Tucson Gem and Mineral Show w dwa tysiące czwartym roku oraz na ekspozycji Gold organizowanej przez Houston Museum of Natural Science w dwa tysiące piątym roku. Wystawa ta później trafiła do American Museum of Natural History w dwa tysiące szóstym roku, gdzie Bat Corteza stał się jedną z głównych atrakcji. Virgin Rainbow to nieprawdopodobny okaz opalu znany ze swojej niezrównanej urody i rzadkości. Został odkryty w dwa tysiące trzecim roku przez doświadczonego górnika Johna Dunstana na polach opalowych w Coober Pedy w Australii Południowej i od tego czasu zachwyca kolekcjonerów oraz miłośników kamieni szlachetnych na całym świecie. Ma około siedem centymetrów długości i jest opalizowaną skamieniałością belemnita, wymarłego głowonoga, wydobytą z pola Brown's Folly w Coober Pedy. Virgin Rainbow słynie ze swojej intensywnej gry barw i unikalnych wzorów. Jego wewnętrzna struktura rozszczepia światło, ukazując spektakularną paletę kolorów od ognistych pomarańczy i czerwieni po jaskrawe błękity i zielenie. Efekt ten jest tak intensywny, że opal zdaje się świecić w ciemności, co sprawia, że jest jednym z najbardziej niezwykłych kamieni szlachetnych na świecie. Proces powstawania Virgin Rainbow jest równie fascynujący, co jego wygląd. W okresie mezozoiku znaczna część Australii Południowej była pokryta wewnętrznym morzem zamieszkanym przez różnorodne stworzenia, w tym plezjozaury i belemnity. Kiedy organizmy te umierały, ich szczątki osiadały na dnie morskim i były stopniowo przykrywane warstwami osadów. Z czasem morze ustąpiło, a teren ten przekształcił się w pustynię. Bogate w krzemionkę roztwory przenikały przez osady, wypełniając pustki pozostawione przez rozkładające się materiały organiczne. Gdy krzemionka krystalizowała, tworzyła opale w tych przestrzeniach, zachowując kształty oryginalnych organizmów. Virgin Rainbow jest właśnie takim opalizowanym belemnitem, uchwyconym w zachwycającej grze kolorów. Pod względem wartości Virgin Rainbow został wyceniony na ponad milion dolarów, co odzwierciedla zarówno jego wyjątkową jakość, jak i rzadkość podobnych okazów. Obecnie znajduje się w Muzeum Australii Południowej w Adelaidzie, gdzie pozostaje jednym z najważniejszych eksponatów kolekcji.
Blue Moon Diamond to klejnot, który zachwycił kolekcjonerów swoimi wyjątkowymi cechami. Odkryty w styczniu dwa tysiące czternastego roku w słynnej kopalni Cullinan w Republice Południowej Afryki, Blue Moon Diamond początkowo istniał jako surowy kamień o masie dwudziestu dziewięciu i sześciu dziesiątych karata. Surowy diament poddano precyzyjnemu szlifowaniu i polerowaniu, w wyniku czego powstał dwunastokaratowy klejnot o poduszkowym szlifie. Instytut Gemmologiczny Ameryki przyznał mu ocenę koloru Fancy Vivid Blue, najwyższą możliwą ocenę dla niebieskich diamentów, co świadczy o jego wyjątkowej intensywności i nasyceniu barwy. Ponadto G I A sklasyfikował diament jako wewnętrznie bezbłędny, co oznacza, że nie posiada on żadnych wewnętrznych skaz. Taka kombinacja wielkości, koloru i czystości sprawia, że Blue Moon Diamond jest jednym z najrzadszych i najbardziej wartościowych kamieni szlachetnych, jakie kiedykolwiek znaleziono. W listopadzie dwa tysiące piętnastego roku diament został wystawiony na aukcji w Sotheby's w Genewie, gdzie osiągnął zawrotną cenę czterdziestu ośmiu i czterech dziesiątych miliona dolarów, ustanawiając wówczas światowy rekord ceny za karat dla diamentów i kamieni szlachetnych. Zwycięzcą aukcji został hongkoński miliarder Joseph Lau, który kupił klejnot dla swojej siedmioletniej córki i nadał mu nową nazwę Blue Moon of Josephine na jej cześć. Ten gest nie tylko podkreślił wyjątkowość diamentu, ale także ukazał, jak silne emocje i osobiste historie mogą wiązać się z tak niezwykłymi skarbami. Poza swoją estetyczną wartością i rekordową ceną, Blue Moon Diamond jest również fascynującym obiektem badań naukowych. Jak inne niebieskie diamenty, zawiera śladowe ilości boru, które nadają mu charakterystyczną barwę. Co więcej, diament wykazuje intensywną czerwoną fosforescencję pod wpływem promieniowania ultrafioletowego. Zjawisko to dodaje mu tajemniczości i stanowi przedmiot zainteresowania gemmologów oraz kolekcjonerów na całym świecie.